Julian, jesteś moim wiecznym zakochaniem, nieśmiertelną miłością, czystym powietrzem, którym oddycham, krwią płynącą w moich żyłach, każde bicie mego serca spokojem, dramatem, jedynym szczęściem, każdą moją łzą szczęścia i smutku, dobrocią i złością, diabłem i aniołem z piekła i nieba. Jesteś moim całym światem, więcej niż moim życiem. Najważniejszy tylko ty się liczysz, bo jesteś wszystkim dla mnie, najprawdziwszą prawdą, prawdziwą miłością, wspólną rzeczą, moją jednością, mojej postaci całością. Tylko ty, Julian, jesteś moją miłością. Nic więcej nie chcę, nic więcej nie potrzebuję. Żyję tylko dla ciebie, żyję tylko dlatego, że ze mną, przy mnie tu jesteś. Moje szczęście. Kocham twoją nazwę, Julian Hyusev, którą mi dałeś. Kocham twoje imię, kocham twoje nazwisko. Kocham wszystko, co o tobie jest. Kocham twoje białe zło, kocham twoje fioletowe dobro. Kocham twoje perły chaosu zielone, kocham twój biały ogień. Kocham twoją magię, kocham krainę cieni. Kocham dar potwór krab, kocham cię i wszystko, co o tobie jest, moja największa miłość. Kocham twoją figurę chudą, kocham twój wysoki, dramatyczny, parowy, najpiękniejszy, najwyższy głos. Jest w moich uszach najpiękniejszy, jaki słyszałem dźwiękiem. Nawet muzyka to nic w porównaniu do twego pięknego głosu. Kocham twoje wampirze zęby, pocałuj mnie i wypij całą krew z moich ust. Kocham twoje na dole oczu długie rzęsy, twój zapach jak kwiat lawendy, twój uśmiech słodki, uroczy, najpiękniejszy. Kocham twoje białe włosy jak najczystszy, śnieżno-biały śnieg. Kocham twoje ciemnogranatowe oczy, jak niebo w środku nocy zebrały cały swój jasny blask każdej na niebie nocy gwiazd. Kocham twoje oczy błękitne jak dusza, czy jasno-niebieskie jak niebo w dzień, muzyki dźwięk. W moim sercu twoje dłonie gorące, ciepłe, delikatne jak jedwab, jesteś jak skrzydło motyla, jak piękny anioł z nieba. Julian Star Potwór Krab Wampiruniu, kocham cię i nic mi więcej nie potrzeba. Jesteś dla mnie wszystkim, moim całym sercem, moim całym światem, moim jedynym na twarzy szczęściem, miłością mojego życia. Julian Wampirku, moje największe szczęście, moja największa miłość. Julian Wampirku, kocham tylko ciebie. Kocham cię, kocham cię. Jesteś moją największą, prawdziwą miłością, jedynym szczęściem.